I have a dream, a song to sing.
szóstego listopada, mój drogi, dzisiaj ważny dzień.
Dla kogo?
Dla Ameryki jest ważny dzień. Dzisiaj jest dzień wyborów, mój drogi. Dlatego my jedziemy do Waszyngtonu.
Będziemy uczestniczyć w wyborach?
No nie no, głosować nie będziemy chyba.
Ale uczestniczyć możemy.
Mentalnie możemy uczestniczyć. A za kim jesteś?
No za Obamą.
Ja też za Obamą.
Chociaż napisali, że Romney byłby lepszy dla Polski, ale nie wiem dlaczego.
Ja nie wiem też. Nie, nie wchodźmy w politykę. Fajny ten motelik, taki typowy amerykański, nie?
Właśnie to jest to, co lubię w tej całej podróży.
Jak na filmie to jest, nie?
Spanie w motelach.
Mówiłem ci.
Dzisiaj rano siedziałem, jak wyście jeszcze spali i gościu tu trawę kosił i przez chwilę był taki dźwięk, jakby helikopter leciał i myślałem, kurde, jak w Bonnie i Clyde, wiesz, zaraz helikopter tutaj gdzieś zleci. Mówię, kurde, spojrzę na zewnątrz, czy przypadkiem yy, tak zwane samochody policyjne nie przyjechały, nie?
Tak zwane radiowozy.
Dokładnie.
Ty, chodź zobaczymy jeszcze jedną rzecz, musimy sprawdzić. Bo tutaj nam się, <laughs> rozumiesz...
Rozmnożyło.
O ja! Ale to badziewie jest.
No co tam jest?
No nie, no wieprze. Świnka jest, rybka. No nie wiem, ale nie wiem, czemu to ma służyć, stary? Masz jakiś pomysł?
No właśnie temu.
I co to wyjmujesz? O, słonik jest! Zobacz, zielony tutaj.
A jak robi słonik?
Nie mogę ci pokazać, ale jakoś tak.
<laughs> No dobra.
Dobra, dawaj tego Waszyngtonu jedziemy, pakujemy się. Moja modlitwa jest bronią, stary.
Centrum polityczne świata. Waszyngton. Dlatego centrum polityczne, bo tu zapadają najważniejsze decyzje, nie? Nas też dotyczą. Myślisz, że nie?
Myślę, że jakby znieśli wizy, to by było fajnie.
Znaczy nas to już wiesz. My mamy wizę na dziesięć lat i dziękuję sobie latamy, prawda?
Znam uczciwszych.
Znam uczciwszych, ale co? Jest Biały Dom? Chociaż nie do końca taki biały. Prawda? Mentalnie mówię.
A, no tak, taka metafora.
Metafora. Duchowo on nie do końca jest biały, a dla białych jest dobry człowiek. No i teraz kto wygra? Romney czy Obama? Nie dowiemy się tego dzisiaj, stary. Bo w takich sytuacjach zawsze warto liczyć na pomocną dłoń, telefon przyjaciela albo S M S od szanownej matki, która ci przypomni. Synu, jakbyś miał o tym mówić, nie mów, że dzisiaj wybiorą prezydenta, bo wcale tego nie zrobią. Wybiorą elektorów. Czyli tych gości, którzy wybiorą prezydenta w styczniu na początku, nie? Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Dziwny mają ten system, nie?
Ale jak to oni zrobią? Ja nie rozumiem.
No normalnie wybierają, wybierają wybieraczy.
To po co ta nagonka?
Stary, no bo wybierają też yy, tam chyba jedną trzecią kongresmenów, czy dwie trzecie. Stary, to jest bardzo dziwny system. Ale demokratyczny.
No a to jak wybiorą L...
A widziałeś, kogo spotkaliśmy? Jerzy Wenderlich, S L D.
Y...
Przyjechał tutaj, żeby być blisko centrum wydarzeń. Tak jak my. No. Poseł, rozumiesz? Na Sejm R P. Sprawdzam, stary, tą moją czapkę, ona nie jest dość twarda. To jest area twardych czapek. Twardogłowi tutaj są. Ty mordo, tutaj tylko w kaskach można, nie? Prawdziwy hip-hop. Tutaj za mną odbywa się scena w filmie Forrest Gump.
Forrest Gump.
Ale my już mieliśmy scenę z filmu Forrest Gump, nie? Ale muszą być mu wdzięczni, nie?
Abrahamowi?
No stary, no muszą mu taką chatę na starość mu wbudowali.
Stary, taka chata, on taki duży.
On jest wielki. Znaczy, wiesz, teraz powinienem unieść się jakimś patriotycznym, patetycznym zdaniem, coś powiedzieć, jak to patriotyczni koledzy lubią, coś mądrego, ale jestem, wiesz, przygłupem, nie? Stary ma, jest wielki.
Ale on był w ogóle wielki, więc jest i wielki po śmierci, rozumiesz? I stary, i to wszystko, nie wiem, zauważyłeś, to nie jest, że tutaj coś jest, nie wiem, biuro. To jest wszystko zbudowane, obudowane Lincoln, Abraham.
No, hawirkę mu strzelili.
Strzelił mu hawirkę na wieki całe.
Ale strasznie w środku zimno.
No bo wiesz, no stary, ogrzać taki dom to, to też, wiesz, umów, to umówmy się, jest Ameryka, ale wiesz, no. To oni też mają jakieś racjonalne podejście, nie będą grzać marmurowego trupa, no.
No tak, głupio by było.
Znaczy, no trupa, no, pomnika, no. Ogrzewany pomnik to już byłoby naprawdę bezeceństwo jakieś.
I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed.
I on to powiedział, dokładnie, bo jest taka scena w filmie o Martinie Lutherze Kingu, jak on tu stoi. I tam jest napisane na ziemi I have a dream.
Na ziemi, ty.
No na ziemi, no amerykańskiej ziemi, na landzie, no. Co mówić na marmurze, to nie wypada mówić, o wiesz, Martin Luther King i na marmurze wypisane, no.
On był, no tam był biedny.
Wykute. Więc trzeba mówić o biedny, to biedny, no na ziemi, no. I have a dream.
Na ziemi. Patykiem pisany sen.
I have a dream like Martin Luther King. Wiesz co jest? Numer ma taki nawet tekst. Numer raz, zawsze spoko. Kup starter Red Bull Mobile i oglądaj wszystkie nowości z YouTube'a za free, człowieku.